Łódź zaprasza na program.
Wielu odwiedzających ogród zoologiczny w Łodzi zadaje sobie pytanie, skąd do zoo przyjeżdżają zwierzęta. Powszechne przekonanie jest takie, że są łapane na wolności i przywożone na wybiegi. Nic bardziej mylnego. W tej chwili transfer zwierząt odbywa się jedynie między ogrodami zoologicznymi, a pierwszą i najważniejszą rolą zoo jest uratowanie gatunków zagrożonych wyginięciem.
Takie przekonanie jeszcze w części społeczeństwa jest, ale to jest dawno nieprawda. Ogrody zoologiczne ewoluowały od tych swoich początków, gdzie były takimi zwierzyńcami, ku rozrywce głównie i prezentowaniu ciekawych, egzotycznych zwierząt właśnie zakładane. Natomiast teraz rola licencjonowanych ogrodów zoologicznych no jest szersza, inna i właśnie nastawiona na y, głównie oczywiście ochronę zagrożonych gatunków. Tych zwierząt nie pozyskuje się już z natury, poza wyjątkami, gdzie już jest rzeczywiście gatunek krytycznie zagrożony i program hodowli właśnie zakłada y, odtworzenie całej populacji na bazie jakichś tam ostatnich osobników. Natomiast y, głównie odbywa się to y, na zwierzętach właśnie hodowanych od lat w ogrodach zoologicznych.
Nasza planeta obecnie jest tak zdegradowana i niszczymy tę planetę bez żadnego tutaj zmiłowania się i tak naprawdę postęp degradacji środowiska, w którym żyją zwierzęta i postęp różnych czynników, które następczo jak gdyby powodują wymieranie gatunków, powod- prowadzi do tego, że właściwie ogrody zoologiczne są takimi oazami, centrami hodowli tych gatunków, które wymierają bądź też już wymarły.
Ogrody zoologiczne są zrzeszone w organizacjach międzynarodowych, współdziałają ze sobą, prowadzą programy hodowlane, koordynowane odnośnie reprezentacji genetycznej, przyszłości hodowli, krzyżowania osobników między sobą, żeby uniknąć właśnie jakichś nadmiernych pokrewieństw. To się odbywa też na zasadzie wymian bezgotówkowych, otwartych.
No i właśnie jest to z góry bardzo szeroko planowana hodowla gatunków mająca na celu ochronę właśnie tych ginących w naturze.
Bardzo ważną w obecnych czasach jest edukacja. To druga z dziedzin funkcjonowania ogrodu zoologicznego.
Edukacja z kolei to jest taki moment, kiedy opowiadamy odbiorcom, spotykamy się tak naprawdę i z przedszkolakami, i ze szkołami podstawowymi, ponadpodstawowymi, kształcimy także studentów, seniorów, właściwie wszystkie grupy wiekowe i tutaj potrzeba opowiadania o tym, co się dzieje na świecie, dlaczego zwierzęta wymierają, jakie za, to, za tym stoją przyczyny, w jaki sposób możemy pomóc, bo pomóc może każdy z nas tak naprawdę swoimi małymi działaniami i my to wszystko podpowiadamy, opowiadamy, wyczulamy i staramy się wykształcić w odbiorcach naszych zajęć to takie emocjonalne podejście, że jednak warto dbać o planetę, bo za dwadzieścia, trzydzieści czy czterdzieści lat, krótka perspektywa czasowa, ale za moment nie będzie ani jednego lemura na Madagaskarze, nie będzie orangutanów na Sumatrze i Borneo i wielu, wielu gatunków tych mniej lub bardziej znanych, więc należy spodziewać się, że to tempo wymierania będzie przyspieszało, jeśli nie będziemy o tym mówić, nie podejmiemy wszyscy, każdy z nas nie podejmie jakichś tam właściwych wyborów.
Łódzki Ogród Zoologiczny może pochwalić się przywracaniem zwierząt do środowiska naturalnego.
Takim przykładem jest chociażby żubr, który po pierwszej wojnie światowej wymarł i cała populacja, która żyje obecnie w Białowieskim Parku Narodowym i tu i ówdzie w Polsce i za granicą, to wszystko są potomkowie dosłownie kilku osobników, które przetrwały właśnie w ogrodach zoologicznych. Bardzo ładna karta taka odtworzenia gatunków przez polskie ogrody zoologiczne. I tak naprawdę na co dzień, hodując te gatunki, mamy nadzieję na to, że Przechowując, rozmnażając tutaj, możemy po prostu przyczynić się do tego, żeby gatunek mógł powrócić do natury w sytuacji, kiedy zabraknie go czy zaczyna brakować.
Dysponowaliśmy urodzonym w warunkach niewoli, w warunkach ogrodu zoologicznego w Łodzi, osobnikiem lemura vari, który przez koordynatora programu został przekazany do woliery naturalnej na Madagaskarze. Było to takie miejsce oczywiście zamknięte, gdzie to zwierzę mogło zostać sparowane z osobnikiem płci przeciwnej i doprowadzono do takiej sytuacji, że te zwierzęta miały czas na to, żeby przyzwyczaić się do warunków naturalnych, oswoić się z tymi warunkami, nauczyć się niejako życia w środowisku naturalnym i jeśli nawet nie one same trafiają do warunków naturalnych, to często ich potomstwo może już zasilić populacje lokalne.
Ogrody zoologiczne to również pole działań naukowych. Tu jest możliwość badania zachowań zwierząt, również sposobów ich leczenia.
Nie wyobrażam sobie rozwoju nauk weterynaryjnych, chociażby dla przykładu podam, bez możliwości zdobywania doświadczenia, w jaki sposób, jakimi lekami, jakimi metodami liczy, leczyć gatunki dzikie. Trudno by było tą wiedzę zdobyć w warunkach naturalnych. Znacznie łatwiej, mając do dyspozycji przedstawicieli określonych gatunków dzikich w warunkach ogrodów zoologicznych, znacznie łatwiej jest pozyskać materiał do badań, prawda? I dzięki temu uzyskać ogromną wiedzę o tym, w jaki sposób te zwierzęta powinny być leczone, jakie jednostki chorobowe są dla nich niebezpieczne, z czym mamy do czynienia i całą tą wiedzę można później przenieść do warunków naturalnych. Czyli lekarz weterynarii, który ma do wykonania na przykład sedację słonia w warunkach naturalnych, będzie już wiedział, jakich leków, w jakich, że tak powiem, ilościach użyć, bo to zostało wcześniej przetestowane i zbadane w warunkach sztucznych.
Niedawno doszło do zmian w międzynarodowym prawie, dzięki któremu małpy naczelne, walenie i słonie ze względu na swoją inteligencję otrzymały status osoby nie będącej człowiekiem.
Postrzeganie ogrodów jest bardzo różne, ale dzięki temu, że te zwierzęta przebywają, no niestety nie w warunkach naturalnych, człowiek niejako mógł się również nauczyć tego, jak te zwierzęta funkcjonują, a jak bardzo są inteligentne, jak bardzo są wrażliwe, czego potrzebują do życia. To spowodowało postrzeganie zwierząt w środowisku sztucznym, również spowodowało, że aspekty prawne zwierząt się zmieniły. W wielu krajach takie gatunki jak słonie, jak małpy człekokształtne, czyli szympanse, orangutany, goryle, czy też walenie są postrzegane jako osoby nie będące człowiekiem. To powoduje, że zdajemy sobie z tego sprawę, że oprócz ludzi istnieją również inne gatunki, które są obdarzone ogromną inteligencją, które też żyją społecznie, które mają swój własny język, sposób komunikacji, też czują i też mają własne potrzeby.
Odwiedzając łódzki ogród zoologiczny i już wkrótce nową atrakcję ORIENTARIUM, pamiętajmy, że większość oglądanych tu zwierząt to gatunki, które przez działania człowieka mogą w ciągu najbliższych dwudziestu do trzydziestu lat przestać istnieć na wolności. A zoo jest w tej chwili swego rodzaju arką Noego, dzięki któremu nie zginą one w ogóle.
Łódź dziękuję za uwagę.